W prezentowanej konfiguracji dwupoziomowe mieszkanie typu forma zajmuje niemal siedemdziesiąt metrów kwadratowych. Mieszkanie z ogrodem posiada dużą część dzienną i dwie wygodne sypialnie. Aneks kuchenny zintegrowano z salonem, tworząc otwartą przestrzeń, którą można ciekawie zaaranżować. Dobre wrażenie robi okazałe okno. Jeden krok wystarczy, aby znaleźć się we własnym ogrodzie, w tym przypadku o powierzchni pięćdziesięciu trzech metrów kwadratowych. Jasny, wygodny aneks kuchenny ułatwia gotowanie dla rodziny i przyjaciół. W zimowe wieczory ciepłą atmosferę zapewni kominek. Instalację pod kominek otrzymujemy w cenie mieszkania. Obok można urządzić strefę relaksu. Pod schodami z łatwością zmieści się kolejna kanapa, pojemna szafa albo miejsce do czytania. Stelaż pod schody jest przygotowany. Praktycznym dodatkiem, który doceni cała rodzina, jak i goście, jest oddzielna toaleta na parterze. Strefa prywatna znajduje się na piętrze. Pierwsza sypialnia zajmuje powierzchnię ponad trzynastu metrów kwadratowych. Jej układ pozwala na wygodne urządzenie pokoju. Jeszcze więcej wygód zapewnia kolejna sypialnia. Narożnikowe okno nie tylko wygląda efektownie, jego zasługą jest doskonale oświetlone wnętrze. Na dziesięciu metrach kwadratowych zaplanowano okazałą wnękę pod zabudowę i miejsce na łóżko. Co ciekawe, dodatkowe miejsce na przechowywanie rzeczy znajdziemy na korytarzu. Oczywiście na piętrze do dyspozycji mieszkańców jest też łazienka z miejscem na pralkę o powierzchni około pięciu metrów kwadratowych. Co ważne, okolica zapewnia wszystko, co niezbędne na co dzień. Tereny spacerowe, bogate zaplecze handlowo-usługowe i edukacyjne oraz szybki dojazd do Poznania.